Cześć, z tej strony Karolina.
I Magda.
Dzisiaj zrobimy dla Was przyprawę uniwersalną, tak się nazywa w Thermomixie, ale Wy możecie ją znać jako warzywko, jarzynka.
Kucharek, Wegeta. Także jest tych nazw trochę i y, wystarczy, że y, sprawdzicie sobie zawartość y, i skład tak naprawdę tych wszystkich właśnie przypraw. Y, okazuje się, że jest to, tak, okazuje, y, okazuje się, że jest to tak naprawdę suszona włoszczyzna z przyprawami, ale też z mnóstwem różnych właśnie wzmacniaczy smaku, do tego są polepszacze i konserwanty.
Gdzie są antyzbrylacze, polepszaczy. Mhm.
A tutaj przy naszej propozycji będzie tylko i wyłącznie sól tym naturalnym konserwantem.
Cztery składniki. Sól konserwantem, do tego będzie czosnek, kurkuma i suszone warzywa.
Także za chwilę Wam to pokażemy. Bardzo wiele dań ma w składzie potem do wykorzystania taką przyprawę uniwersalną, więc warto sobie ją przygotować samemu.
W naszym Thermomixie. Mhm. Ja ją też daję do jajecznicy, do marynaty mięs. Praktycznie używam do wszystkiego.
Do jajecznicy?
Do jajecznicy, do jajek sadzonych, do wszystkiego tego typu rzeczy.
No proszę.
Dla mnie jest petarda.
No słuchajcie, to coś nowego.
Do zobaczenia za chwilę. No dobra, to zaczynamy. Czyli wybieramy przyprawa uniwersalna na Thermomixie. Rozpoczynamy.
Co mamy dodać do środka?
I teraz masz włożyć suszoną włoszczyznę dwieście pięćdziesiąt. My mamy trochę mniej, ale to też nie zmienia, nam nie zmieni za bardzo smaku.
Ja widzę, że Karolina tutaj zafundowała y, taką suszoną włoszczyznę, y, którą kupiła gotową, ale możecie przygotować ją samemu. Wystarczy, że włoszczyznę pokroicie w bardzo cienkie plasterki. Do tego możecie oczywiście użyć katera. Tam jest funkcja krojenia na bardzo cienko.
Mhm.
Jeżeli macie suszarki do grzybów, wystarczy taką posiekaną bardzo drobno na piórka włoszczyznę wysuszyć, a potem właśnie wykorzystać do tego i zrobić tą suszoną, tą przyprawę uniwersalną. Także można samemu suszyć. Ja też suszyłam w piekarniku, więc są różne sposoby na suszenie włoszczyzny. Ważne jest, żeby była bardzo cienko pokrojona. Jak nie miałam katera, to wykorzystywałam również obieraczkę do warzyw, dzięki której można było sobie pościerać właśnie takie obierki i je wysuszyć.
Tak, no to wrzucaj.
Więc ile tego musimy dodać?
dwieście pięćdziesiąt, to zobaczymy, ile mamy. Ile my tam? Syp, syp.
No to dam wszystko.
My mamy sto.
Mamy sto, czyli zrobimy tak pół porcji.
Dobra.
Połowę. Ok. Co teraz?
Yy, trzy łyżki kurkumy.
Trzy łyżki kurkumy. No to damy trzy łyżki kurkumy.
Dobra. Mhm. Teraz czosnek granulowany.
Ile?
Yy, dwie łyżki, czyli trochę mniej jak kurkuma.
No to dam, dałam trochę więcej.
No i teraz mamy soli około osiemdziesiąt.
<laughs> Mamy taką fajną, słuchajcie, gruboziarnistą sól.
Gruboziarnistą.
Ile tej soli?
No syp, ja ci powiem.
Tak połowę porcji, bo daliśmy mniej tego warzywa.
Dobra, no to tak z sześćdziesiąt jeszcze.
Mhm.
Dobra. No daliśmy już więcej soli, ale to nic.
Okej. Odrobinę więcej będzie.
Dobra, zakładamy miarkę i zobaczcie, jak szybko się to robi. My więcej gadamy, jak to się robi. dziesięć sekund, dziesięć sekund.
Bardzo szybko.
I gotowe.
Jaki aromat? Czujesz?
Czuję, czuję.
Mm, ten czosnek suszony. Czosnek też możemy sobie ususzyć. Można go kupić tak naprawdę w takiej wersji, w takich płatkach ususzonych.
Pokażemy, jak to wygląda. Mamy naszą przyprawę. Jakby ktoś chciał bardziej mieloną, żeby nie było kawałków warzyw, bo tu mamy te kawałki warzyw, to można o pięć sekund zwiększyć. E,
Zobaczcie, do czego wykorzystujemy pokrywę naszą od naczynia miksującego. Wystarczy, że na nasz słoiczek założymy ją sobie i wtedy możemy bez korzystania z lejka przesypać naszą waromę do słoika.
nie potrzebujemy lejka na przykład. I zobaczcie, ja tu sypię, wcale się nie przejmuję. Dobra, bo już będziemy mieli dużo.
Tak, tego mamy już więcej, więc teraz wykorzystamy drugi słoik.
Mhm.
I tu już chyba wszystko, nie? No i zgarniemy tylko z pokrywy.
A w takim naczyniu też możemy już zrobić jakiś, przygotować obiad, żeby już nie trzeba było płukać i nie marnować tych składników, to możemy zrobić jakąś zupkę.
Ugotować zupę, dokładnie.
Tak samo po koncentracie bulionu. Też szkoda myć naczynia, można zaraz nastawić jakąś zupę i te dwie łyżeczki myślę, że zawsze zostaną. Także mamy taką przyprawę.
Tak, wykorzystaliśmy.
Pokażemy tutaj z bliska.
Zapach dokładnie taki sam jak przyprawy typu kucharek albo jarzynka, prawda?
Takiej kup-, kupionej w sklepie. Mhm. Pięknie pachnie.
Taki sam aromat.
Pięknie. Dobra.
Ale bez żadnych konserwantów.
Także polecamy Wam zrobić. Można dodać papryki, zrobić sobie w różnych smakach, nie?
Mhm.
Dodać wędzonej papryki, to byśmy do, dodali do leczo, do jakichś gularzy węgierskich. E, co?
No ale to już wtedy będziemy personalizować, a tutaj rzeczywiście ona jest typowo uniwersalna.
Tak.
Można wtedy wykorzystać ją do wielu, wielu dań.
Tak. Polecamy.